Hej, to druga część rozmowy z tą dziewczyną, która jest oszustką. Ja napisałam taki status, ona do mnie napisała, bo ja do niej pisałam, ona do mnie napisała wtedy, teraz ja. Oki, dajesz? Daj, halo, daj mi, bo cię zgłoszę, jesteś na YouTubie jako oszustka. Daj mi byle jaką sukienkę, ja nie jestem oszustka. To daj. Naprawdę, niech mi po prostu da to. Ona chce być moim najlepszym przyjacielem. Co? Dam, ale zmień status. Okej. Zmień status. To jest bardzo krótki filmik, tylko chcę wam pokazać dalszą część tej rozmowy, ponieważ w tamtym filmiku mogłam nagrywać tylko 10 minut, dlatego wiecie. A teraz daj. Aj. <laughs> No kurde. Daj.
Da?
Nie wiem. Daj. Nie, nie dała. Ja właśnie wrzuciłam tamten filmik. Czekajcie.
No,
Już dawno. Czekajcie. O Boże. Właśnie wrzuciłam ten filmik. Już go przesłałam. Co była ta pierwsza część rozmowy? Co była pierwsza część rozmowy? Z nią tutaj jest. Dalej mi nie dał. No. Dał mi grafa. Daj mi albo jesteś na To jest oszustka. Zobaczymy, czy mi dała. Dała mi. Nie zgłaszaj. Okej.
Czyli widzicie, ona chciała mnie oszukać. Ona chciała mnie oszukać, bo oddała tą sukienkę, dlatego że ona myślała, że jej nie zgłoszę, tylko ona tak po prostu sobie zabierze to i ja się do niej nie będę odzywać w ogóle. A i się wystraszyła, no i mi oddała tą sukienkę, dlatego chciała mnie oszukać. Nie zgłoszę jej, ponieważ no nie jestem taka. I dam jej grafa. Oddała, więc już się na nie focham. No to pa.